Jo, siemano moi drodzy, z tej strony Hybryda i witam was bardzo serdecznie, słuchajcie, w kolejnym filmie. W ogóle wow, ponieważ bardzo się cieszę, jaki jest, słuchajcie, wasz odbiór po ostatnim filmie. Nie spodziewałam się, mimo że tak naprawdę początek tego kanału, to już, słuchajcie, widziałam w ogóle, jakieś tutaj widziałam już wasze inicjatywy z waszej strony, już ktoś się pytał, czy by chciał ze mną, że chciałby ze mną zagrać, także jestem w ogóle w szoku, bo nagrywałam przedtem na różne kanały, było ich, tak jak powiem, przyznam się tak trochę przed wami, że było ich tych kanałów już sporo, ale ani razu tak naprawdę nie było takiej sytuacji, żeby ktoś, tutaj się trochę do was, o, odsunę, żeby ktoś tak sam z siebie powiedział, że kurde, ma jakiś pomysł, także bardzo się cieszę. No i co, słuchajcie, tak jak zaproponował jeden z widzów, czyli słuchajcie, zwyczajny ziomek, za co ci mega dziękuję, kolego bądź koleżanko. Zaproponowała, słuchajcie, ta osoba, żebyśmy sobie zagrali w World of Tanks. No i kurde, uważam, że to naprawdę bardzo fajna propozycja. Mimo że dopiero zaczynam, to kurde, bardzo mi się ta propozycja spodobała, żeby w ogóle coś takiego nagrać. Tak też, słuchajcie, ja już tutaj, wy pewnie teraz nie widzicie ekranu, ponieważ ja wszystko przełączam. I jesteśmy w World of Tanks. W ogóle mega mnie to cieszy. Słuchajcie, jak widzicie, w ogóle ja pierwszy raz, o, w ogóle sobie troszkę gierkę ściszę. Ja w ogóle, słuchajcie, pierwszy raz w ogóle odpalam tą grę. Ja nigdy przedtem w nią nie grałam, także to jest takie moje... Moja ocenka tak w sumie totalnie od zera. W ogóle dzięki za taką propozycję. Nie wiem, czy właśnie jest sens oglądać to tak całkowicie, ale zobaczymy, może coś ciekawego wyjdzie z tego. Dwóch. Szczerze, totalnie nie wiem, ja przepraszam widzowie, ale chyba to pominę. Jakby ja wiem, że to jest taki wstęp do tej całej gry, ale z drugiej strony stwierdzam, że też fajnie jakby ten content był taki ciekawy, więc no wybaczcie, ale troszeczkę sobie to utnę. Tej bitwy. Później teraz liczy się na ciebie każde działo. Ciebie się rozpoczęło, spóźniliśmy się, więc nieprzyjaciel skupił się na drugiej flance. To nasza szansa, atakujemy natychmiast, przebijemy się do miasta i przyciśniemy ich z obu stron. Jedź za nami i unikaj smoczych zębów, mają w polu kilku urzędników. Godzin. Dobra. Z tego, co mi się zdaje... O kurde, ale to lekko chodzi. Okej. Sterowanie jest chyba takie same jak w War Thunderze. Wiecie widzowie, to jest jako w ogóle samouczek i tak się też zastanawiam, nie wiem, czy wam to trochę pominę, czy przyspieszę. W każdym razie grafika jest wow, nie? Grafika jest naprawdę bardzo fajna, mogę powiedzieć, że świetna, no nie? Także fajnie. Tutaj widzicie.
Tutaj mamy jakiś tam tekścik, ja za bardzo tak się na tym nie skupiam. Aha, tutaj mamy wroga, co ja... Wybaczcie widzowie. Ja się zawiesiłam w ogóle. Ja nie wiem, ej, dziwnie, słuchajcie, już patrzę, że to inaczej działa. On został zniszczony, ale coś chyba mi nie poszło. W każdym razie, słuchajcie, widzę, że to już inaczej będzie działać, to chyba będzie <laughs> nieco cięższe. I tutaj też nie ma takiego podglądu, kiedy coś jest rozwalone. Widzę, że to jest też o wiele, o wiele bardziej jakby czułe na moją myszkę. O kurde. Troszkę nie wiem, co się dzieje, widzowie. <laughs> Jak widzicie, to jest o wiele bardziej takie dynamiczne, także... O, dobra, zmarnowałam nabój, trudno. Także ja nie do końca ogarniam. W każdym razie ten czołg został wyeliminowany. Kolejny jakiś czołg. No i słuchajcie, tak naprawdę tutaj sobie porównamy tą gierkę, bo jak widzicie, ja grałam pierwszy raz w War Thunder na ostatnim filmie, dzisiaj sobie gramy w World of Tanks, czyli w inną gierkę. Jak widzicie, ona, no już na początku widać są różnice, chociaż na szczęście sterowanie jest takie samo, co mi się bardzo podoba. Dobra, rozwalony. I z tego co widzę, to jest nieco cięższe. <laughs> Okej, trafiliśmy zioma. Naszego wroga. Teraz chyba nie trafiłam, dobra. No i co, też zresztą wydać, słuchajcie, swoją opinię. Aha, dobra, tak mogę oddalać. Stwierdzam, że mega mi się jakoś tak dziwnie gra. Już widać, że to jest raczej, no, na pewno bardziej dynamiczna rozgrywka. Ten typ, no rzecz nie zakrywaj, ziomek. Dobra. <laughs> Czy widzowie, ja tak się zastanawiam, chyba wam, słuchajcie, ten samouczek pominę, bo nie chcę was jakoś zanudzić, a też jakoś nie wydaje mi się on jakiś mega niesamowity, najwyżej jakieś tam ciekawe momenty wam pokażę. Także jakby co, to widzimy się po samouczku. Wiecie co, widzę, mi się to nie podoba, bo ten typ jest mega blisko, ja nie za bardzo ogarniam, co się dzieje. Ciągle strzelam do tych czołgów. Zobaczymy, jak będzie dalej, ale ten samouczek nie do końca mi podchodzi w ogóle. Może z grą, słuchajcie, będzie nieco inaczej. Wygraliśmy, no i w sumie zobaczymy, jak będzie dalej. W ogóle... O, Jesus, dobra widzowie, słuchajcie, pomijamy wprowadzenie. Przepraszam widzowie, ale jakoś nie za bardzo mam na to czas. Trochę nagrywam na szybko, więc chcę po prostu to w miarę możliwości jak najszybciej skończyć.
Nie mam tutaj jakiś czołg. Weźmy sobie to. Nie wiem, weźmy sobie może naprawę. Nie jest konieczna. Sorry, że... O, no właśnie. Ja mam, słuchajcie, tutaj na środku kamerkę internetową. Przez co nie do końca widziałam ten napis bitwa, ale dobra, jesteśmy i teraz będziemy grać z prawdziwymi graczami. Także zobaczymy, słuchajcie, jak nam pójdzie. No i co? <laughs> Jestem ciekawa po prostu. Na razie to wprowadzenie jakoś mi nie podeszło, pewnie jeszcze tam były jakieś może ciekawsze rzeczy, pewnie jakieś, nie wiem, opis czy cokolwiek, ale zobaczymy. No i co? No i tyle, słuchajcie. Czekamy na graczy. Też widzę, że troszkę się dłużej czeka niż w tej gierce, w którą byliśmy poprzednio. To są już gracze. Grafika jest naprawdę kozacka, ale wiecie, jak dla mnie grafika oczywiście jest ważna, ale też ważne jak dla mnie jak najbardziej jest gameplay. Gameplay. Aha, także czemu ja nie mogę się ruszyć? Aha. No, ale widzę, że tam działa podobnie na zasadzie poprzedniej gierki. I jesteśmy dość wolni, bardzo wolni jesteśmy. Ale też mi się wydaje, że jesteśmy przez to, słuchajcie, pancerni, wszyscy już wystrzelili, a my tak wolno jedziemy. Dobra. Coś mi się zdaje, że chyba będziemy ostatni, ale trudno. Jesteśmy chyba najwolniejsi. O kurde, ale oddalenie. Bardzo fajne oddalenie. Okej. No i co, widzowie, jedziemy! <laughs> 100 lat później, że tak powiem. Mapa różni się od War Thundera i to tak chyba o wiele bardziej. I tutaj z tego, co mi się tak, co na razie rozumuję, to po prostu chyba polega na tym giera, żeby wyeliminować przeciwników. Chyba że nie ogarnęłam, ale wydaje mi się, że na to wszystko polega i... O! Co ten typ tak śmiga? Hello! Widzowie, ja jeszcze nie ogarnęłam tej gry. To jest jakieś... Nie wiem nawet jak to pisać. <laughs> No ale widzę, że ta gierka już na pewno jest cięższa. A, no i oczywiście, słuchajcie, nie bierzcie, widzę, mojej opinii tak jakoś do serca, no bo po prostu jeszcze mogę powiedzieć, że jeszcze nie jestem doświadczonym graczem i ja dopiero poznaję te gierki. Także jakoś nie bierzcie mojej oceny do siebie. Tylko wiecie, ja próbuję.
Także dopiero próbuję. Dobra. Dostał. Teraz idzie nas taki mały. Nie wiem, czy mój czołg jest taki wyjątkowo wolny. Dobra. No i <laughs> czemu ty mi w kadr wjechałeś? Nie wiem. Na razie walczę, ale coś tam nie czuję, powiem wam szczerze, tej gry. Dobra, typ został wyeliminowany. Tutaj dostał czy nie dostał? Chyba lekko dostał, wydaje mi się. Wyeliminowany. Tutaj mam jakiegoś małego i ciężko będzie go z tej odległości trafić. Oj, oj, widzowie. Coś czuję, że chyba jednak War Thunder bardziej mi podpasował, ale dobra, zobaczymy jak później wyjdzie. Tam mamy jeszcze sporo czołgów. Tutaj mamy jakiegoś... Tutaj mamy też jeszcze jakiś czołg przeciwnika. Możemy spróbować go wyeliminować. Halo, halo. Co to się stanęło? O! Aha. No jest za nisko. Dobra, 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 mamy go. Dobrze, widzowie. No i... <laughs> Dobra, nie wyeliminowaliśmy go tak całkowicie, ale... Tak uważam, żeby nie było jakoś źle. Słuchajcie, nie ma dramatu. Teraz sobie idziemy do naszych. Jak już, słuchajcie, widzę tutaj w tej gierce, no to... Aha, mogę chyba mogę zmieniać naboje. Chyba na pewno mogę zmieniać naboje. Zaraz sobie to przetestujemy, jeśli w ogóle zdążymy dojechać, zanim nasi wyeliminują resztę. Bo z tego, co widzę, to już raczej nie. Dobra, weźmy sobie tak, wystrzelmy z ciekawości. Ten nabój chyba jest o wiele cięższy, szybszy, chciałam powiedzieć. <laughs> Okej. No i wygraliśmy. I to jest nasza pierwsza gierka. Na pewno gra jest bardziej dynamiczna. War Thunder mi się bardziej podobał. W sensie, oczywiście wydawał mi się bardziej prostszy. I to też bardzo możliwe, bo możliwe, że War Thunder po prostu jest taki prostszy. A też jakoś mi się przyjemniej grało. Co to jakieś tam, nie wiem, nieistotne informacje, garaż, naprawa, prawa jest niekonieczna. Weźmy sobie teraz ten mały czołg. Albo Polskę. <laughs> A możemy sobie Polską zagrać, moi drodzy. Czemu by nie? Okej. Znowu, słuchajcie, muszę odchylić kamerkę. Wybaczcie, nie mam totalnie podglądu. O, dobra, teraz. Nie mam, słuchajcie, kompletnie podglądu do tego, co się dzieje. Także muszę tak troszkę się przychylać, w ogóle patrzeć, jak to wygląda. Ponieważ kamerka internetowa bardzo mi zasłania ekran i <laughs> też po prostu to widzę. Ale dobra, mniejsza. Dołączamy do kolejnej gierki. To będzie, myślę, że ostatnia w tym filmie. Raczej.
O. Okej, tym, czyli te stawiamy znacznik, no. No i słuchajcie, zaraz się zaczyna gra. Tutaj mamy taką piękną mapkę, naprawdę. Piękną. Zaznaczmy sobie tutaj jakąś flagę, cokolwiek, ja nie rozumiem, widzowie. No ale ruszamy do przeciwnika i kto pierwszy wyeliminuje resztę, to która drużyna zostanie pierwsza wyeliminowana, to przegrywa, czyli dość łatwe pojęcia, ale jednak w War Thunderze bardziej mi się podoba to przejmowanie baz. Ale dobra, spróbujmy. W każdym razie serio, bardzo fajna propozycja od Was to była, żeby sobie to zobaczyć, te gierki. No ale dobra, słuchajcie, jedziemy, rozglądamy się, piękne widoczki, naprawdę bardzo fajne miejsce. A tutaj mamy wojnę i mamy dużo chyba wrogich czołgów, z tego co mi się zdaje. I no i <laughs> z tego co widzę, to mamy, już jedziemy na starcie. O kurde. Wiecie widzowie, to mi się zdaje, że to jest chyba koniec mojego życia. Nie wiem za bardzo co się stało i nie wiem co mam nacisnąć, ale straciliśmy gąsienicę, także za bardzo nie mogę się ruszyć. O! Dobra, możemy, słuchajcie, już się ruszać. Ta gra jest cięższa. Czy jakoś mi to bardzo przeszkadza? Nie. Może tak, bo jakoś nie mogę wczuć się w ten klimat. War Thunderze jakoś mi się przyjemniej nagrywało tamtą gierkę. No i orzesz, widzowie, z tego co widzę, to jakoś... Z tego co widzicie, to zostałam wyeliminowana. Okej. No i tutaj mam podsumowanie. Trafił nas, co spowodowało, że doszło do penetracji, pancerz został zniszczony i my zostaliśmy wysadzeni. Także widzowie, możemy sobie zobaczyć. O, mogę tak teraz przybliżać, okej. Możemy sobie popatrzeć, jak idzie ziomeczkom moim. Nie wiem za bardzo, co ja robię, jak się tepam, jakbym... Aha, dobra, ja się przełączam, jeśli chodzi o graczy, okej. To jesteśmy tym ziomem. Teraz patrzymy, jak oni się strzelają. <laughs> No dobra, widzowie, gra jest spoko. Nie, może jeszcze spróbuję swoich sił, zobaczę. W każdym razie War Thunder wydał mi się o wiele prostszy na pewno. I też ta zasada, to wszystko jakoś bardziej mi się podobało, więc no, co dalej z tego będzie, zobaczę. Mimo że to jest jakaś druga giereczka w moim życiu w tą grę, to i tak przegrałam, czy przynajmniej zostałam wyeliminowana. Także nie mam dramatu, ale jakoś ta gra za bardzo mi nie siedzi. W każdym razie, słuchajcie, zobaczymy, może jakoś bardziej mi się jeszcze potem spodoba. Ja też pewnie poza nagrywkami będę sobie tą gierkę od czasu do czasu pykać i zobaczymy po prostu, co mi bardziej podejdzie, co mi się bardziej spodoba. Na pewno grafika jest przepiękna, ale wydaje mi się, że jednak War Thunder jest bardziej przyjemną dla mnie gierką. No i myślę sobie teraz wrócimy do garażu, a wróć do bitwy. Aha, dobra. Wrócimy sobie, słuchajcie, tutaj do garażu. Wyjdziemy sobie z bitwy. Nie wiem, czy tak powinnam robić, ale tak w tej chwili, słuchajcie, zrobiłam. No i tyle, no. Gra jest taka przyjemna, ale jednak nie do końca moje klimaty. Ale słuchajcie, i tak uważam, że warto spróbować swoich sił nie tylko w tej jednej grze i warto też, słuchajcie, spróbować sił w różnych gierkach. Zwyczajny ziomku, bardzo Ci dziękuję za taką propozycję. W ogóle fajnie, że wykazałeś się jakąś inicjatywą, w ogóle tego się nie spodziewałam. Tak naprawdę, ponieważ był to taki mój pierwszy film z mojej strony. No i słuchajcie, co, takie mam jeszcze dwie informacje, no, dwie informacje, słuchajcie, na koniec. Pierwsza to jest taka, że ja często nagrywam właśnie filmy na zapas i nie wiem, czy to mówiłam na początku, czy też nie, już nie pamiętam. W każdym razie, słuchajcie, ja nagrywam często filmy na zapas, z racji, że mamy różne wyjazdy, albo po prostu mam szkołę i nie zawsze jestem w stanie tak nagrywać na bieżąco. Także jakbyście, nie wiem, dawali jakieś propozycje i byście ich na razie nie widzieli, no to spokojnie, bo nawet ja mogę mieć 3 filmy swoje nagrane na zapas i przez to możecie nie widzieć. Jak widzicie, Ćwiek na razie nie wrzuca za bardzo swoich filmów, ponieważ niestety mu wywaliło mu, słuchajcie, program do montowania filmu, przez co nie może montować ich i mi przesyłać swoich. Także na razie Ćwieka nie będzie na kanale. Jak się pojawi, no to oczywiście to będzie oznaczało, że też powinien zacząć znowu tam regularnie wrzucać swoje filmy. No i co, słuchajcie, ja Wam bardzo dziękuję. Wydaje mi się, że film wyjdzie spoko, jeszcze będzie go troszkę trzeba obrobić. No i słuchajcie, możecie oczywiście zostawić łapkę w górę, subskrypcję z dzwonkiem i napisać jakieś na przykład propozycje odnośnie różnych serii, jakie byście chcieli zobaczyć, czy to na przykład różne gierki, czy może coś innego. Musicie również pamiętać, że niestety nie jestem milionerem.
I no jakbyście dawali jakieś propozycje, bo tutaj też zostałam od zwyczajnego ziomka, ziomek. No, dostałam, słuchajcie, od niego propozycję gierki, ale gierka kosztuje chyba z jakieś 300 zł, zaraz wchodzi na Steama i też pewnie wydaje mi się, że cena będzie podobna i niestety nie jestem w stanie kupować każdej takiej gierki, jaką mi podeślecie, także raczej byłabym bardziej zainteresowana darmowymi gierkami, ale słuchajcie, każda propozycja jest dla mnie ważna, także możecie koniecznie, no napiszcie jakąś propozycję. I co sądzicie w ogóle o World of Tanks? Mi za bardzo ta gra nie podeszła, ale może Wam się nieco bardziej podoba niż War Thunder. Dajcie koniecznie znać. I my, słuchajcie, widzimy się za tydzień, bądź może nieco wcześniej, może jakiś film bonusowy się pojawi, za to nie chcę Wam tego obiecywać. Także do zobaczenia, moi drodzy, trzymajcie się, no i narka.